Dzień dobry, urosło nam bardzo dużo pomidorów, zatem na śniadanie jajka w pomidorach, własnych pomidorach, pyszne, zbilansowane i pachnące. 2 cebule, 4 pomidory, 1 papryka, 2 ząbki czosnku, kawałeczek krakowskiej suchej, 4 jajka. Wszystko pokroić. Na patelni rozgrzać oliwę, podsmażyć cebulkę, dodać pomidory, poddusić, dodać paprykę, poddusić, dodać kiełbaskę, poddusić. Dopiero teraz czosnek, żeby nam aromat nie wyparował. Rozgarnąć, wbić jajka, przykryć, czekać. Na naszej kuchence wystarczy około 12 minut pod przykryciem. Maleciutko bulgotać, bo chodzi o to, żeby te żółteczka nie były całkiem ścięte. One mają się tak leciutko uginać po podaniu, to żółtko ma częściowo wypłynąć. Na koniec pieprz i sól ziołowa. Nakładamy. O, tu jest porcja dla tych, którzy się odchudzają, to wystarczy. Ale my się nie odchudzamy, bo my się dużo ruszamy. Więc my sobie zjemy tyle, zwłaszcza że to jest późne śniadanie i już porządnie zgłodniliśmy. Tak ma właśnie wypływać to żółteczko.